Patrzcie na to. Dzisiaj 21 <clears throat> czerwiec. Te dwa panele w całości oświetlone, a one są w kierunku północno-zachodnim. Te moje, ten już przycieniony, tamten nie, tamte już zacienione, a tamten jeden. No, ale te panele, ten też przycieniony już. I słuchajcie, te dwa panele w tej chwili, jak wam to pokazać? O, północny zachód. One dają 135 watów w tej chwili. Idę wam pokazać. 135 watów. Patrzcie, jak mi tu ładnie trawa rośnie. Zasiałem. Mam tu, patrzcie, Solar Edge. Z tych wszystkich paneli na dachu 220. A te dwa paneliki na daszku, o, 120, odśwież. Przed chwilą było 135, a jest godzina 20:15. O, elegancko. Elegancko. I jeszcze, kochani, w tym odcinku parę słów na temat produkcji tego mojego zestawu północno-zachodniego, bo to też o to było pytanie, były prośby o podsumowanie, ile to naprodukowało w czerwcu. Czerwiec się akurat skończył i mogę Wam to pokazać. Słuchajcie, no to jest ten sterownik, ten kanał, ta przetwornica, te dwa panele. Zobaczcie statystyki. History. O, dlaczego zniknęło history? Stats, history. Czerwiec. Kochani, te dwa panele, które są skierowane w kierunku północno-zachodnim, dwie trzysetki, z tym zacienieniem, co widzieliście, takim patykiem, <laughs> to jest mój wiatromierz, który nie działa już od lat. Też zrobię z tego taki film, zrobimy kiedyś, jak ja go zdejmę i zobaczymy, co zabranie takiego zacienienia od patyka, jak ono wpłynie na produkcję chwilową. Zobaczymy. Więc ten mój zestawik z tą przetwornicą wyprodukowały mi 66 kWh w czerwcu. Ile w maju? 56. W kwietniu 45. No zobaczcie. A to jest kierunek północno-zachodni. Tu wiadomo, słoneczko się tak ustawiało, że Coraz więcej, coraz więcej. Do ilu w dobrych dniach? Piąty był bardzo dobrym dniem, czerwiec. Patrzcie, 2,9 kWh. W okolicy maksymalnej pod trójkę bije, nie? Pod 3 kWh z 600 W. No 50% kilowatopika do kilowatogodziny, no ale to jest kierunek taki i owaki. Co ja chciałem Wam pokazać, czyli tak to wyglądało na tym. Jeszcze teraz Wam, zobaczcie, pokażę, jak mój off-grid, czyli mój ten z baterii LiFePO się zachowywał, ta przetworniczka. Statystyki. Czerwiec. Zobaczcie, 36. Równiutko wali co w noc, no tutaj tak spada. W kwietniu 50. W kwietniu 50, równo ładując, tylko że tam miałem inaczej ustawioną przetwornicę, inaczej ustawione te, bo to były te zabawy tu na kanale. Patrzcie, 1,8 od rana do wieczora ładowało, bo 300 watów było ustawione i te 300 watów przez te 6 godzin ładowało. Ale patrzcie, co się zadziało ciekawego w maju. Widzicie to? Taka aproksymacja jakby zrobić, no to jest taka prosta linia, która spada. Dlaczego tak spada? Jak ja tutaj się nie bawiłem zbytnio. Wiecie czemu? Dlatego, że noc była coraz bardziej krótka. To wiadomo, pracuje w nocy ten off-grid i on chodził coraz krócej w nocy. Teraz zeszło do 1,8, do 1,2. On, no bo noc stawała, dzień stawał się coraz dłuższy, noc coraz krótsza, on się włącza, jak jest ciemno, wyłącza się, jak jest jasno. I tutaj już no tyle godzin, ja to przyuważyłem ostatnio, siedząc do rana i patrzyłem i on od czerwca tutaj, gdzie jest najdłuższy dzień, najkrótsza noc, zatrzymał się na 1,2 kWh. Tutaj się bawiłem z czymś. I tak po prostu tyle z siebie wyładuję od zmierzchu do świtu. Ładując tam 200 coś tam watów. I w lipcu też, zobaczcie. W okolicy 1,2 dziennie. Czyli ile, zobaczcie, ile mi one wyprodukowały. Teraz jeszcze powiem parę słów o autokonsumpcji. Ja z sieci, kochani, pobrałem na liczniku 300 kWh. Zresztą to ja to Wam zaraz tutaj gdzieś napiszę. 300 kWh. Poprzez maj i czerwiec, bo tak mam rachunki co 2 miesiące, poprzez maj i czerwiec. Policzmy, ile w maju i czerwcu dał mi ten północno-zachodni, nie, to jest off-grid. Co tutaj jest? Tiegrid. Tiegrid w maju 56, w czerwcu 66. No 56 i 66 to jest 120 kWh mi to naprodukowało. Ja pobrałem 300. Ile ten dorobił, ten co w nocy sobie chodzi. Ten, moi drodzy, dowalił 36 i w maju 46, 36 to jest 80 i 120 ten. Te dwa mi w maju i czerwcu, liczymy w dwóch okresach, w okresach dwumiesięcznych. No jest jakiś notatnik tu gdzieś mam. Zobaczcie. Moje off-gridy, tak, że tak sobie nazwę, tak? Moje off-gridy wyprodukowały mi 200 kilowatogodzin. Pobrane z sieci miałem 300 kilowatogodzin. Tutaj jeszcze odbyło się bilansowanie, bo mi zbilansowało na liczniku Energa, że z tych 300 jeszcze 100 wyprodukowała mi główna instalacja fotowoltaiczna, czyli zrobiło się 200 kilowatogodzin. Za tyle zapłaciłem, za tyle musiałbym kupić. No oczywiście ja nie kupuję, bo pobieram z magazynu energii zgromadzonego. Natomiast 200 kilowatogodzin to jest to, co musiałem pobrać. A ile nie pobrałem, a zużyłem? Zobaczcie. Off-gridy dały mi 200 plus 100 to jest ta różnica tutaj w bilansowaniu tego, nie? Tu mi zbilansowało 100 kilowatogodzin, czyli 300 kilowatogodzin to jest moja autokonsumpcja. To jest moja autokonsumpcja. Na 2 miesiące. To wszystko na 2 miesiące. A ile wyprodukowałem i ile zjadłem? Nie, źle, źle, źle. Ile pobrałem tak naprawdę, ile mam do zapłaty, jakbym kto kupował, a nie pobierał z magazynu? 200 kilowatogodzin. Też na 2 miesiące. No to tak naprawdę na miesiąc mam 100 poboru i 150 auto. Jaki to jest procent? No 100, czy tam 10 do 15, 1 do 1,5 to jest 66%. Kochani, 66% mam autokonsumpcji. 66% mam autokonsumpcji. Średnio z miesiąca maja i czerwca. Fajnie? No dla mnie zajebiście, 66%. A te 200, czyli 100 miesięcznie, no pobieram z magazynu, no ale ja do tego magazynu odkładam, nie? Po bilansowaniu tutaj to odłożyłem przez te 2 miesiące 800 kilowatogodzin, a pobrałem 100 z magazynu i to jeszcze z kwietnia i tam starszych miesięcy. Także dla mnie grubo, ja tam myślę za rok, przez cały rok za prąd płacił nie będę. Do tego dążę. Pozdrawiam, moi drodzy, hejka.